Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku kotlinEXPRESS. Dzisiaj na warsztat bierzemy sobie menu Action Bar. No to zaczynamy. Na sam początek tworzymy sobie nowy plik z naszym menu. Wybieramy typ zasobu, menu i nadajemy nazwę. I teraz tworzymy sobie klasyczne menu. Każdy nowy element w naszym menu to item, który zawiera I D oraz tytuł. Każdy z elementów może mieć ustawiony także swój własny tryb wyświetlania, Show as Action. I teraz mam tutaj do wyboru parę opcji. If room, always collapse action view, never with text. Najlepiej jest ustawiać if room, to oznacza, że jeżeli na pasku będzie miejsce, to cały napis tam się pojawi. Jeżeli nie, to schowa się on pod postacią trzech kropek i po kliknięciu wszystkie opcje się nam wysuną. Layout gotowy, należy teraz go rozdmuchać przez ustawienie odpowiednich elementów w funkcji onCreateOptions menu. Został ostatni element, czyli ustawienie odpowiednich reakcji po naciśnięciu naszego konkretnego przycisku w menu. I teraz testujemy. Jak widzicie, dwa elementy się nie zmieściły i zostały skryte pod postacią trzech kropek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. I udostępniajcie ten film znajomym, aby szerzyć wartościowe informacje w internecie. Do zobaczenia, cześć!